Witam w kolejnym filmie. Czas podzielić się moimi wynikami, jakie osiągnąłem w roku 2024. Są delikatnie mniejsze, jeśli chodzi o obrót, taki przychód na całym Allegro niż w poprzednim roku 2023. Ale teraz skupiłem się głównie na marży, a nie na tym, żeby zrobić jak największy obrót i się pochwalić, jak to dużo właśnie robię obrotu. I tutaj mamy 21 380 zamówień i 2,6 miliona przychodu obrotu na samym Allegro, handlując samemu, wysyłając ze swojego magazynu. Także tak to u mnie wyglądało i szczerze powiedziawszy, czy było ciężko, pewnie dużo osób zapyta, powiem, że nie było ciężko, tak naprawdę zajmowało mi to od 4 do 6-7 godzin, oczywiście pomijając listopad, grudzień, bo w listopadzie, grudniu to wiadomo, że trzeba było po te 10-12 godzin robić, bo było bardzo dużo zamówień, ale tak naprawdę w tym innych miesiącach to było lekko, bym powiedział, można powiedzieć, że się rozleniwiłem. I też może to wpłynęło też na mniejszy przychód, bo byłem też leniwy. I już jak się ma te pieniądze, tam jakieś zostają fajne z tego wszystkiego, to już człowiekowi tak bardzo nie zależy na tym, po prostu dzieje się co chce, ale też nie powiem, że nic nie robiłem, bo oczywiście <laughs> siedziałem w telefonie na Allegro, szukałem tych jakichś ofert, co wystawić, co nowego, jakichś zestawów, jakichś pomysłów i właśnie powiem, jak to u mnie wyglądało, skąd czerpałem te pomysły, jakie te pomysły były i dzięki czemu udało mi się osiągnąć taki właśnie wynik. Wszystko zrobiłem sam i jak mówię, nie było ciężko i nie potrzebowałem do tego żadnych ludzi do pomocy. Mógłbym drugie tyle zrobić tak naprawdę obrotu, no to wtedy już bym trochę się napracował, bym musiał te 10 godzin dziennie pracować, ale też nie czułbym się, żeby to jakoś było dużo pracy. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o moje wyniki. Teraz przejdźmy do tego, jak właśnie to osiągnąłem. Tutaj pokażę jedno z moich kont, jaki obrót udało mi się na nim osiągnąć. Jedne z lepszych kont, bo tych 5 kont mam. Obrót udało mi się osiągnąć 695 tysięcy od 13 lipca, bo nie mogę wcześniej jakoś daty wybrać tutaj wstecz. Nic po prostu nie można, bo od tego momentu tylko mogę sobie sprawdzić. Do 14 stycznia 2025 roku prawie 700 tysięcy. Jak tutaj sami widzicie, ta sprzedaż się utrzymuje praktycznie na takim samym poziomie i to jest konto narzędziowe. I właśnie dlatego chciałem Wam to pokazać, że narzędziowe cały czas, dom i ogród kategoria także, cały czas ten poziom jest bardzo podobny, tam gdzie niegdzie są jakieś tam wybicia. I tutaj mamy 700 tysięcy na tym koncie od lipca do stycznia tego roku. Ale pokażę Wam też na konto zabawkowe, które mam. No i mam konto zabawkowe 104 tysiące w okresie od 10 listopada do 22 grudnia sobie dałem taki okres, bo dopiero jakoś od 10 listopada zaczęło się coś tam dziać, a tak ogólnie na tym koncie tam obroty są po 20 tysięcy, tak średnio przed świętami. Takie po prostu konto sobie leży i tam nic z nim nie robię tak naprawdę. Mam tam 7 aukcji wystawionych na tym koncie i Tutaj te 7 aukcji wygenerowało mi tam ponad miesiąc, miesiąc i 10 dni 104 tysiące obrotu z bardzo dużą marżą, bo tam bardzo duża marża na tych zabawkach. I jak tutaj widzicie, po wykresie, jak to się zaczęło dziać, w listopadzie bardzo średnio, dopiero w grudniu tak naprawdę zaczęli klienci kupywać. I dlatego jest bardzo ważne to, żeby wchodzić w takie sezonowe produkty, czy też na przykład tak jak ja dom i ogród, narzędzia sprzedaję i po prostu wtedy sprzedaż jest na bardzo podobnym poziomie co miesiąc, nie musisz się martwić, że będziesz miał jakieś spadki, bo na przykład teraz w zabawkach styczeń, luty są bardzo mała ilość zamówień, ja wiedziałem o tym, dlatego też w listopadzie, grudniu skupiam się na tych zabawkach. Jak sam widzisz, tutaj można dodatkowo sobie ładny właśnie dochód sobie dorobić. To jest taki jeden właśnie z tych bardzo ważnych rzeczy, na które musisz też zwrócić uwagę, jeśli sprzedajesz. Takim pierwszym czynnikiem, który miał znaczący wpływ na moją sprzedaż na Allegro, to było tworzenie ofert w zestawy. I tutaj mamy taką przykładową ofertę, randomową, wybrałem sobie pierwszą jakąś lepszą. Mamy sobie taki zestaw trzech produktów i klient sobie nie musi na przykład już szukać właśnie na innych aukcjach, jeśli mu ten zapach się podoba, ta choinka właśnie Black, może sobie dokupić kolejny w puszce czy też na kratkę i dzięki czemu możesz też więcej zarobić na tej danej ofercie. Ja też właśnie tak robiłem i miałem sobie właśnie kilka takich różnych zestawów, gdzie jest bardzo mała ilość konkurencji, a produkt jest bardzo popularny i dzięki czemu klient nie musiał gdzieś odskakiwać na inne aukcje i dobierać sobie jakiejś tam brakującej rzeczy do tej danej rzeczy głównej i po prostu zakupywał sobie u mnie, a ja miałem bardzo dużą marżę dzięki temu. I właśnie łączenie ofert zestawy jest bardzo ważne i musicie też to u siebie na aukcjach koniecznie wykorzystać, jakieś tam zestawy potworzyć. Kolejnym bardzo fajnym czynnikiem, który znacząco wpływa na sprzedaż i w moim przypadku tak się stało, jest wyszukiwanie produktów, które są topowe, są hitami. I tutaj mamy na przykład dla przykładu 6000 osób praktycznie kupiło w ciągu ostatnich 30 dni. Jest to Tefal, to jest tylko przykład, ale trzeba właśnie szukać takich topowych produktów, które bardzo dobrze się sprzedają, czyli na przykład 100 miesięcznie i jest do tego konkurencja, załóżmy 20 firm tylko. Czasem można też i więcej spróbować i wtedy mamy dużą szansę na sprzedaż pod jednym warunkiem, że dodamy do danej głównej oferty jakiś po prostu przedmiot, który jest potrzebny, który przyda się dodatkowo do tej na przykład frytkownicy. Coś wymyślamy, żeby się przydało dla klienta, czyli jakieś na przykład foremki czy coś w tym stylu. I tutaj mamy dla przykładu taką szlifierkę, czyli jakieś krążki ścierne oczywiście do szlifierki się przydadzą i mamy tutaj 217 osób kupiło, jest to oczywiście oficjalny sklep, dlatego też ta sprzedaż jest znacznie większa, ale mamy za 116 zł najtańszą cenę tej właśnie oto szlifierki i jak sam widzisz, Da się też drożej tutaj sprzedawać pod warunkiem, że wyróżniasz się pod konkurencją tym, że masz topowy produkt i dodajesz do niego jakąś wartość w postaci tych na przykład krążków ściernych, które nie są tak naprawdę drogie, bo to są grosze za jedną sztukę i aż ocena jest podniesiona o 20 kilka złotych w tym przypadku od ceny najniższej i sprzedaje się w bardzo dużych ilościach. To jest bardzo właśnie fajna opcja, jeśli chodzi o zwiększenie swojej sprzedaży. Warto ją też u siebie zastosować, czyli to produkt z połączeniem jakiejś tam dodatkowej wartości w postaci zestawu, tutaj w tym przypadku tarcz. I to by było na tyle, jeśli chodzi o takie główne czynniki, które wpłynęły na moją sprzedaż. Jeśli je zastosujesz, jestem pewny, że znacznie zwiększysz swoją sprzedaż. Oczywiście było tego tych mniejszych, drobniejszych właśnie czynników wpływających na tą sprzedaż znacznie więcej, ale to już materiał na kilka godzin tak naprawdę. Dzięki za uwagę i do następnego.